Dzień dobry, poniedziałek, 6:15. Deszcz. Dzisiaj zaczynają się upały. Widziałem tam w prognozach na 34 w cieniu, więc będzie ciekawie. Ale póki co jest chłodno i deszczowo. Nie wiem, o czym będzie dzisiaj, ale zapraszam.
Godzina 16. 30 stopni. Fajnie. Mogło być gorzej. 30 stopni wygląda w sam raz. No, słoneczko pełną parą. Chciałem dzisiaj timelapse nagrać, ale chmury takie se były, więc szkoda baterii. <laughs> No, teraz krótki spacerek. W sumie dzisiaj chyba nic się nie wydarzy sensownego, więc raptem może parę ujęć się uda nagrać. Zobaczymy. Kiedyś ktoś się mnie spytał, co to są piesi. Czy to są psy? <laughs> No, pies, piesi, czyli pies i psy. No ale jednak nie, jednak piesi to człowieki. No, ale fajnie. Dzisiaj 30 stopni, jak mówiłem przed chwilą, a jak wychodziłem z biura, to w pokoju obok na termostacie było 25 coś. A tam, gdzie ja pracuję, czyli pokój dalej, jest najchłodniejszy pokój w całym domu, więc tam podejrzewam, że było z 24 stopnie. I tak bez klimatyzacji 24 stopnie, no więc teraz wychodzę na 30 i się wygrzewam. Fajnie, fajnie. Największy problem mogą mieć ci, którzy pracują na przykład w 20 stopniach, czy na przykład jakieś działy mięsne w sklepach albo coś takiego. Jak w ciągu dnia na przykład wychodzą na przerwę na papierosa przysłowiowego, no to z 20 stopni na 30, no to się ryzykują chorobami płuc. Zmienia się temperatura, ciśnienie, objętość, no generalnie cała termodynamika wkracza do działania, a no, płuca nie lubią takich skoków. No i podobnie też w samochodach. Jak ktoś ma ustawioną klimatyzację na 18, a na zewnątrz jest 30, to ryzykuje. 10 stopni, gdzieś tam spotkałem się z taką heurystyką, 10 stopni różnicy to jest spoko, jeżeli chodzi o klimatyzację. No więc zgodnie z planem nic się nie dzieje. <laughs> Prosty spacer przez słoneczną kozią łączkę, solarium. W tym roku nie wczytałem się zbyt mocno w efekty wpływu temperatury na życie człowieka. W sensie, jak upały mogą nam doskwierać. W zeszłym roku trochę więcej się wczytywałem i tam była taka granica 35 stopni mokrego termometru, czyli oblicza się wilgotność i na tej podstawie się szacuje, do jakiej temperatury można się schłodzić samodzielnie, samoistnie. No więc jeżeli się jest zdrowym człowiekiem, ma się dostęp do wody, to Temperatura może być wyższa nawet niż te 35 stopni, no bo mokrego termometru właśnie się tam przelicza jakoś z uwzględnieniem wilgotności, czy na przykład w Dolinie Śmierci w Stanach Zjednoczonych, jak się właśnie ma wodę i się chroni głowę przed bezpośrednim słońcem, to może być nawet ze 40-50 i da się przeżyć, bo się można pocić. Więc jak się pije wodę, to się można spocić i oddać to ciepło. No, czyli jeszcze nam trochę zostało do granicy takiej wytrzymałości organizmu. Ale mówię, co chwilę są jakieś nowe badania, więc może doprecyzowali tą wartość graniczną. W każdym razie polecam sobie wpisać temperatura mokrego termometru i powinno być wszystko jasne. Mniej więcej. O, a teraz wychodzimy właśnie na centrum przesiadkowe w Otmuchowie. Już się wyłania z blasku. Jest automatyczna jasność. O, już się wyłoniło. No i nie dzieje się nic. A treści nie mam na dzisiaj. <laughs> Nie wiem, co tu jeszcze ciekawego. Powiedziałbym coś o game devie, ale to zostawię na środę, bo nie miało o czym wtedy mówić. <laughs> Co jeszcze ciekawego? Mieliśmy się wybrać na most cukrowniczy, ale też dzisiaj zmiana planów, więc nie będzie mostu dzisiaj. No. Nie mam co wam powiedzieć.
Okej, to zobaczmy, co u stoików. 14 sierpnia. To nie jest zabawa, tu chodzi o życie. Filozofia nie jest tanią sztuczką ani rzeczą na pokaz. Dotyczy nie słów, lecz faktów. Nie służy do tego, by uprzyjemniać sobie koniec dnia lub jakoś zapełniać wolny czas. Kształtuje i buduje duszę, wprowadza w życie porządek, kieruje działaniami, pokazuje, co należy, a czego nie należy robić. Jest jak ster naprowadzający nas na kurs, gdy pogrążamy się w wątpliwościach. Bez niej nikt nie zdoła żyć bez lęku i zmartwień. Każdej godziny wydarzają się niezliczone rzeczy wymagające wskazówek, lecz które znajdziesz w filozofii. Seneka. Listy moralne do Lucyliusza.
Ale to jest dobre, tutaj piszę. Nie służy do tego, by uprzyjemniać sobie koniec dnia lub jakoś zapełnić wolny czas. No a właśnie ja mam koniec <laughs> dnia i wolny czas na daily vlogu, <laughs> więc odnoszę się do filozofii dokładnie w taki sposób, jaki Seneka mówi, żeby się nie odnosić. Nie, ale tak naprawdę ja filozofem nie jestem, nigdy nie będę raczej.
I takie proste sztuczki właśnie, jak książka, która codziennie daje jakiś kawałek filozofii, to jest dla mnie jedyny sposób, żeby liznąć trochę tej filozofii, żeby zrozumieć właśnie trochę, co tam Seneka rozmyślał, co tam Marek Aureliusz działał. Także no trochę to spowszedniało. Pewnie byliby oburzeni, chociaż z drugiej strony byli bardzo pragmatyczni, więc jeżeli ktoś nagrywałby YouTube dzisiaj o stoicyzmie, mówiłby, nawet drukowałby ulotki, rozdawał na mieście, to pewnie też by mi się to podobało, no bo to nie chodzi o formę, tylko o treść, więc o, takie trochę dwojakie te słowa Seneki były, że <laughs> nie jest sztuczką ani rzeczą na pokaz, no ale z drugiej strony jak się ją pokazuje, no to jest szansa, że ktoś się zainteresuje i trochę zgłębi ją. Czemu nie? Dobra, to na dzisiaj byłoby na tyle. Słoneczko wciąż jeszcze przygrzewa, chociaż godzina już jest 18:17, więc dzisiaj będzie tropikalna noc, będzie ciężko. Wczoraj, chyba dzisiaj mówiłem rano, a może nie mówiłem, komar mnie męczył, więc się trochę nie wyspałem. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie za gorąco dla komarów i po prostu będzie można sobie leżeć w gorącu. No, i to było na tyle. Jutro dzień wolny, święto, więc zobaczymy, może coś uda się mądrego zrobić, a może i nie. W każdym razie życzę wam udanego wypoczynku, chociaż jeżeli widzicie to wideo, to już jesteście pewnie pod koniec tego wolnego dnia, więc trochę to nie ma sensu, ale wiecie, o co chodzi. No, w każdym razie dzięki i do zobaczenia kiedyś. Hej!